Hej, dobrze, że jesteś. Właśnie słuchasz bardzo brzydkiego podcastu. Z małym poślizgiem czasowym, z ciszą w eterze w ostatnim tygodniu, ale jestem, wracam do Was. A tamten tydzień na swoje usprawiedliwienie mogę stwierdzić, że był zakręcony przynajmniej dla mnie, przynajmniej z perspektywy takiego dzika, którym jestem. Otóż w poniedziałek stresowałam się wtorkiem, bo we wtorek czekało na mnie kilka wyzwań. We wtorek stresowałam się środą, we środę wyjeżdżałam do Warszawy i z całym szacunkiem i sympatią do wszystkich moich znajomych warszawiaków, ale to miasto, nasza stolica absolutnie mnie przytłacza. Chyba nie potrafiłabym tam mieszkać. We czwartek za to byłam w dupie, <laughs> a raczej wewnątrz własnej głowy, pogrążona w jakimś takim idiotycznym stanie, w którym czułam się życiowym nieudacznikiem, przegrańcem i podrabiańcem. Czasem tak mam. W piątek robiliśmy z Marcinem domówkę urodzinową dla mojego fantastycznego małżonka, a w weekend odpoczywałam, bo sobie już jakiś czas temu obiecałam, że weekendy są dla mnie koniec, kropka. I tak też uczyniłam, zatem witam w nowym tygodniu. No dobra, no to o czym będziemy dzisiaj gadać? A pomyślałam sobie, że całkiem nieźle idą mi odcinki, w których to moje żyćko trochę obśmiewam. I takim, uważam, idealnym tematem do obśmiania są guilty pleasures, winne przyjemności w wolnym, bardzo wolnym tłumaczeniu, absolutnie tragicznym. Jaki jest polski odpowiednik tego określenia? Wstydliwe przyjemności? Być może. Chociaż też nie czuję, żeby jednak po angielsku czasami dużo rzeczy lepiej brzmi, nie? Jakoś tak więcej jest konotacji z tym takim dosłownym znaczeniem danego zjawiska i tak się dzieje również w tym przypadku. A guilty pleasures to są takie przyjemnostki, którymi raczej nie dzielimy się ze światem, raczej przeżywamy je w zaciszu własnego domu, kiedy nikt nie patrzy i nie ocenia, bo są albo głupie, albo niezdrowe, albo nieodpowiadające tej wizji nas samych, którą chcemy na zewnątrz kreować. I ja postanowiłam się troszeczkę odkryć i opowiedzieć Wam o kilku moich. W ogóle wychodzę z założenia, być może mylnego, być może bardzo idealistycznego, takiego, które daje otoczeniu bardzo duży margines błędu, ale że ukrywanie się ze swoimi radościami, które nikogo nie krzywdzą, tylko dlatego, że ktoś może je wyśmiać, jest bardzo smutne, nie? Że określenie czegoś cringe'owym sprawia, że ludzie często zachowują dla siebie świat swoich pasji na przykład, bo nie pasuje do mainstreamowych standardów bycia cool. I sobie tak czasami gdybam, że świat byłby takim wspaniałym miejscem, gdybyśmy się przestali wstydzić tego, kim jesteśmy naprawdę.
Gdybyśmy byli w taki dziecięcy, radosny sposób dumni z tego, kim jesteśmy na co dzień. No ale no cóż, no, czego system szkolnictwa nie spierniczył, to sobie sami skaszaniliśmy i w rezultacie nosimy te różne maski i maseczki fajności, ukrywając wszystko, co pod nimi i co tak naprawdę czyniłoby nas wyjątkowymi. Już czuję, że za bardzo się zagalopowałam w tej patetycznej myśli, bo deczko chyba nie pasuje do treści dzisiejszego odcinka. Potraktujcie to jako taką notatkę gdzieś na marginesie, bo dzisiaj w zasadzie o niczym poważnym nie będzie, ani o pasjach tym bardziej, tylko właśnie o tych guilty pleasures, czyli dziwnych, czasem obrzydliwych, czasem wstydliwych przyjemnościach, które sobie w domowym zaciszu fundujemy. Zacznę od małego kalibru, tak na rozgrzewkę, ale i tak domyślam się, że znajdzie się chociaż jedna osoba, która uzna, że jest to obrzydliwe. Ale mówię o tym małym kalibrze, dlatego że wiem na pewno, że jest wiele osób, które też to lubi, ale jednocześnie, no właśnie, to nie jest rzecz, o której opowiadasz znajomym albo na pierwszej randce. Jest trochę dziwacka, więc idealnie się nadaje do tego zestawienia. Otóż uwielbiam zdzierać różne rzeczy, od folijek z nowych jakichś tam sprzętów, zwłaszcza tych takich, które stawiają opór, które nie schodzą tak łatwo jak na przykład folijka z nowego telefonu, tylko tak wiecie, że trzeba się tak przyłożyć, żeby to zlazło. Przez spaloną od słońca skórę i wiem, że to jest niezdrowe, wiem, że tak się nie powinno robić, że można sobie zrobić krzywdę, ja to wszystko wiem. O, i tu się zaczyna robić głupio i obrzydliwie, bo potrafię... <clears throat> Mam taki klej w szufladzie i potrafię sobie nim na przykład, <laughs> no to jest jakbym była w podstawówce, nie? Ale potrafię sobie nim na przykład pomalować kawałek skóry, później czekam, aż to wyschnie, a później to zdzieram i to jest tak wspaniałe uczucie. I nie wiem, o co z tym chodzi, nie? Dlaczego tak? Domyślam się oczywiście, gdybam, że to działa na podobnej zasadzie jak, nie wiem, dłubanie w nosie. Jakiś taki, nie wiem, atawistyczny instynkt, który ma na celu pozbyć się martwej materii z naszego ciała, został w nas tak zaprogramowany, żeby sprawiać nam przyjemność. Nie mam pojęcia. Znowu mówię, strzelam. Ale tak, no zdecydowanie jest to moje guilty pleasure i nie lubię go tylko w momencie, w którym zaczynam zdzierać sobie lakier do paznokci. Zauważyłam tę tendencję od kiedy nie mam żeli, bo maluję sobie paznokcie właśnie jakąś bezbarwną odżywką albo lakierem z brokatem i na takiej kompletnej nieświadomce albo w jakimś stresie zaczynam to zdzierać z paznokci i mam wrażenie, że paznokcie są po tym słabsze, pomimo tego, że już i tak są słabe, więc akurat nad tym staram się panować. Zatem numer 1 to zdzieranie. O, i teraz będzie kolejna winna przyjemność. Strasznie mnie bawi to dosłowne tłumaczenie i myślę, że w przypływie ułańskiej fantazji ustawię tę winną przyjemność na tytuł tego odcinka i ludzie się będą zastanawiać, czy Iga abstynentka się nawróciła i będzie teraz o winach opowiadać. No nie, rozczaruję was. Zatem teraz będzie rzecz, która <clears throat> właśnie, tak jak wspominałam na wstępie, trochę się mija z moim wizerunkiem w sieci, a nawet w życiu prywatnym, ale uwielbiam oglądać wszelkie walki, boks, MMA, wrestling, chociaż wiem, że to ostatnie ma więcej z akrobacją wspólnego niż faktyczną walką. Generalnie uwielbiam patrzeć, jak się chłopy tłuką po mordach. Laski zresztą też. To nie ma dla mnie jakiegoś zabarwienia erotycznego, w sensie nie rajcuje mnie w sposób seksualny, tylko po prostu ekscytuje na takiej zasadzie, na jakiej ogląda się filmy akcji. I jest to we mnie strasznie dziwny element, bo jako jednostka raczej stronię od przemocy, wiele rzeczy mnie potwornie stresuje, nawet jeżeli nie jest to intencją danej treści, to potrafię się pospinać właściwie bez powodu, a ludzie, którzy się biją, spoko, uwielbiam. Oczywiście sportowo z sędzią, zasadami i pełną zgodą obydwu stron, ale jednak chleba i igrzysk. I tak sobie celuję. Moja mama opowiadała, że moja babcia uwielbiała chodzić na galę boksu i oglądać, więc może to po niej, może to po prostu przejęłam w genach. Uwielbiam oglądać filmiki, w których ktoś coś czyści, myje, zdziera, szoruje. Strasznie mi to dobrze na głowę robi. Ten taki stopniowy, metodyczny, taki raz przy razie sposób czyszczenia czegoś, najlepiej mocno zabrudzonych powierzchni, najlepiej w kilku etapach, tak żeby się te kolejne warstwy brudu zdzierały na moich oczach. Ostatnio odkryłam taki kanał na YouTubie. Czekajcie, jak on się nazywał? Chyba Lubuskie Centrum Czystości, chyba tak. I ja kurde nie mogę, jakie to jest wspaniałe. Kanał prowadzi Polak, jak zresztą nie trudno się domyślić po nazwie kanału, ale robi to po angielsku, w sensie wita się z widzami po angielsku, co otwiera mu dostęp do zagranicznej widowni, której absolutnie nie brakuje i wszyscy są w sekcji komentarzy zachwyceni, co oznacza, że nie zwariowałam, że nie tylko ja czerpię przyjemność z oglądania takich treści, co oznacza, że być może ta polecajka komuś jeszcze zrobi dzisiaj dzień albo wieczór. I w ogóle się śmiejemy z Marcinem, że chłop miał przedobry pomysł na dodatkowy biznes, bo to nie jest tak, że on to robi, te dywany czyści wyłącznie na YouTubie, tylko ma legitną firmę czyszczącą dywany i po prostu nagrywa to dodatkowo i ma chyba teraz, niech sprawdzę, no do miliona dobija, 707 tysięcy obserwatorów i ja się, słuchajcie, wcale nie dziwię, lubię to zwyczajnie oglądać. A jak już jesteśmy w temacie takich filmików Do po prostu gapienia się jak sroka w kość, kiedy jesteś zmęczony i nie masz siły myśleć, to lubię jeszcze zrobieniem jedzenia, ale nie kulinarne programy stricte, tylko takie, że ktoś ma GoPro i na przykład pracuje w budzie z burgerami albo w jakimś fast foodzie i realizuje kolejne zamówienia. Nie wiem, co w tym takiego, nie mam zielonego pojęcia i pewnie jest jakieś opracowanie naukowe na ten temat, dajcie znać. Wiem jedno, dla takiego zmęczonego, zestresowanego łba nic lepszego nie ma, przynajmniej według mnie. Wszystkie linki oczywiście do tych polecajek zostawię Wam w opisie odcinka. O, i w ogóle wybiorę te filmiki, które najbardziej mnie rajcują. Może tak, to będzie taka polecajka w polecajce. Dalej rzecz, którą robi wielu właścicieli psów i nie będę tutaj wyjątkiem, czyli wąchanie mojego czworonoga. Generalnie psy mi zawsze śmierdziały. Nawet te moich rodziców, które przecież bardzo kochałam, ale jednak to nie był zapach, który jakkolwiek mi odpowiadał. Franka za to, matko kochana, to jest poezja. Stópki to wiadomo, to jest taki standard, nie? Ale ja na przykład bardzo lubię, jak sobie śpi zwinięta w kłębuszek i później wstaje i się rozchodzi taki cieplutki, popcornikowy zapach. Oczywiście pewnie ktoś by powiedział męskie, przepocone skarpety, ja mówię popcornik. Żeby była jasność i żeby nie było, że ja tylko tak wącham powietrze, to oczywiście, że wkładam nos w sierść i wiem, że to jest niehigieniczne i wiem, że mogą mi się różne rzeczy od tego na twarzy zrobić. I don't care. Mój pies pachnie najpiękniej i gdyby był konkurs w psich zapaszkach, to Franka miałaby pierwsze miejsce i oczywiście zdaję sobie sprawę, że każdy właściciel psa powiedziałby dokładnie to samo. Dobra, teraz się zrobi obrzydliwie, ale nie obiecywałam nawet przez minutę, że tak nie będzie, tak? <laughs> Wydłubywanie włosów z odpływu. <laughs> Chmielewska, po co ty opowiadasz takie rzeczy? Ano dlatego, że to jest odcinek o Guilty Pleasures i przestaję strugać głupa, że moim jedynym grzeszkiem są cebulkowe lejsy jedzone wieczorem. Jestem taka malutka, mam takie malutkie rączki, jestem delikatną księżniczką. Jestem ogrem i jestem z tego dumna. Mamy absolutnie beznadziejny odpływ pod prysznicem. Pozwólcie, że nie będę tutaj się zagłębiać w meandry hydrauliczne. No i od czasu do czasu trzeba ręcznie wygrzebać włosy z odpływu. Oczywiście są to moje włosy, więc ten obowiązek biorę na siebie, ale nie ukrywam również, że tę czynność lubię. Niemniej postanowiłam tutaj nie wchodzić w szczegóły, bo zdaję sobie sprawę, że ten topik może niektóre osoby obrzydzać, więc se daruję. No ale z takich obrzydliwości to w kolekcji mam właśnie to. Teraz troszkę bardziej basicowa para kaloszy. W ogóle kalosze sobie ostatnio kupiłam, nie chwaliłam się wam, to jest zupełnie nie w temacie odcinka, ale kalosze to jest życie, to jest moja nowa osobowość. Ostatnio poszliśmy na spacer dookoła jeziora, było straszne błocko, ludzie zawracali, a my szliśmy przez sam środek, przez najgorsze błocko, później to wstawiasz pod prysznic i masz czyste buty. Genialne, nie rozumiem, dlaczego ja to odkryłam w wieku 33 lat. O czym mówiłam? O parze kaloszy innej, tak, bo będziemy mówili o takich standardowych guilty pleasure, których jednak nie mogło w moim notowaniu zabraknąć, czyli Imperium Przepychu i The Real Housewives. Są to dwa seriale na Netflixie, które łączy kilka wspólnych mianowników. Absolutny przepych, mało skomplikowane osobowości i dramy. I to jest troszeczkę jak z praniem tych dywanów. Kompletnie, kompletnie, kompletnie nie rozumiem fenomenu, bo ani mnie taki lifestyle nie pociąga, ani to bogactwo mi snu z powiek nie spędza, a jednocześnie mam ochotę śledzić losy bohaterów i ich niedorzecznie luksusowe życie. Tak sobie teraz myślę i to nie zabrzmi dobrze i być może fani tych seriali się na mnie obrażą, że zostają wrzuceni do worka z kimś kompletnie innym, ale pamiętajcie, że tym stwierdzeniem obrażam również siebie. Tak sobie myślę, że to jest trochę jak z patostreamami, nie? To znaczy, ja wiem, że to są dwa przeciwległe bieguny, ale jednak coś w tym jest. Mamy jakiś odległy od naszego świat, którego obserwacja daje nam pewne poczucie, że nasze życie jest bardziej wartościowe, że mamy więcej we łbie, przez co daje złudne poczucie wyższości, nie? Być może. Wiecie, nieważne, czy drama rozgrywa się o flaszkę wódki, czy o to, że ktoś źle kogoś usadził na wystawnym raucie, załóżmy. Ja mam większe problemy. Ja mam prawdziwe życie, nie? Jest coś takiego. Teraz sobie o tym pomyślałam. Nie wiem, dajcie znać, co myślicie. I w sumie zostaniemy jeszcze na chwilę w temacie tego obserwowania życia odległego. I jest to kolejna rzecz, do której raczej bym się na imprezie czy pierwszej randce nie przyznała, za to przyznam się wam dla lepszego show. Otóż śledzę internetowe dramy. Straszne, straszne, głupie, głupie, nie moje, absolutnie nie moje. Śledzę je bez żadnego stresu, tylko dlatego, że kompletnie nie wiem, kto kim jest. To znaczy wiem z tych dram, ale w ogóle tych osób nie oglądam, w ogóle się z nimi nie zżywam i pomimo tego, że sama w internecie pracuję i zarabiam i na upartego można byłoby mnie nazwać influencerem, to jednak życie tej wierchuszki twórców internetowych, a może po prostu ludzi dużo ode mnie młodszych, zdaje mi się niesamowicie odległe, przez co obserwowanie ich nie ma tej mojej toxic wobec mnie samej empatii, która mi kortyzol wywala za każdym razem, kiedy komuś dzieje się krzywda. Niemniej i tak uważam, że patrzę na różne internetowe sytuacje, zwłaszcza różnego rodzaju reklamowe fakapy, których przecież pełno, na tej dramowej scenie, z większą wyrozumiałością niż Kowalski, który z pracą w internecie nie ma nic wspólnego, bo po prostu wiem, jak to wygląda od kuchni i że tak naprawdę przestrzelić wcale nie jest tak trudno, jakby się wydawało. Wystarczy czasami tylko chwila nieuwagi.
Co nie zmienia faktu, że promowanie partii politycznych przez twórców za kasę to jest najgorsza rzecz, jaka się mogła mojej branży przytrafić i uważam, że jak to się przyjmie, a z dużym prawdopodobieństwem się przyjmie, bo zawsze znajdzie się osoba, która po prostu chce zarobić, to będzie bardzo, bardzo, bardzo chujowo. I jeszcze dodam, że takiej oferty ja osobiście nie przyjmę nigdy. Zresztą swego czasu dostałam taką propozycję za bardzo dobre pieniądze, ale kurde no, kręgosłupa se nie wyciągnę. Powiedziałam. Dobra, Chmielewska, oddychaj, jejku, jak mi ciśnienie skoczyło. Na koniec już tak na wyluzowanie jedzonko, a w zasadzie coś, od czego niektórym osobom pewnie się niedobrze zrobi, może mały wstęp. U mnie słodycze tylko czasem. Wolę wszystko co słone, jakieś chiperki, jakieś orzeszki, fast food tu i tam w chwilach słabości, albo umiarkowanie ostre akcje, jakieś meksykańskie żarełko, jakiś ostrzejszy taj, ale jeśli już słodkości, to takie o smaku cukru. Więc co? Więc wata cukrowa bezy, ale i sam cukier. <laughs> Tak, w skrajnych przypadkach, kiedy muszę coś słodkiego, to wyżeram po prostu cukier w kostkach, a taką moją dziwacką, trochę zalatującą podstawówką przyjemnostką jest <laughs> wyjadanie galaretki na sucho. Kupuję sobie torebkę galaretki, najlepiej poziomkowej, taką lubię najbardziej, albo winogronową. I ją wpitalam łyżeczką, słuchajcie. Nie pytajcie, nie wiem. W ogóle całe to zestawienie jest pod znakiem nie pytajcie, nie wiem, bo chyba na tym właśnie polegają guilty pleasures, nie? Mam nadzieję, że nie straciłam w waszych oczach tym zamiłowaniem do bicia po mordach czy wyciąganiem włosów z odpływu, ale cóż, no postawiłam na pełną szczerość, tak? A prawda jest taka, że kurde, no każdy coś takiego ma, każdy jeden. I może nie uważam, żeby zawsze był odpowiedni moment na takie opowieści, ale myślę też, że nie jest to powód do wstydu. Tak mi się wydaje. Wstyd to kraść, być draniem, za plecami obgadywać i hipokryzję pielęgnować, ale jak coś lubisz i nie szkodzisz nikomu, no to hej, bądźmy głupkowaci i cringe'owi. Życie mamy jedno i na przyjemności warto czas znaleźć, również te winne. Ależ to jest złe tłumaczenie. Idealny tytuł. Będzie idealny tytuł tego odcinka. Winne przyjemności. No dobrze, ja uciekam. Słyszymy się już niebawem, a jeśli słuchacie bardzo strasznego podcastu, do którego również zapraszam w szczególności fanów grozy, to spotkamy się jeszcze w tym tygodniu, więc zapraszam tym bardziej. A tymczasem znikam. Życzę Wam dobrego dnia lub wieczoru. Do usłyszenia. Całuję. Cześć.